Cześć! Tym materiałem rozpoczynamy naszą właściwą serię filmów z Bośni i Hercegowiny. Ja w swoich filmach skupię się na miejscach, trasach i historii, a Kasia w swoich, w bardziej vlogowej formie, opowie o jej wrażeniach z wyprawy, o stronie kulinarnej, o uczestnikach naszej wycieczki, o przyjacielskim klimacie, jaki na wyjeździe panował i wielu innych aspektach turystyki zorganizowanej. Dowiecie się wiele na temat tego kraju, jego historii, kultury, religii, kuchni, zabytków, gór, rzek i jezior i morza, a także dróg. Nawet tych, które ciężko znaleźć na mapach, po których my, czyli ekipa kanału Tylko Jazda z Mototour w towarzystwie dziewięciu motocyklistów i pod czujnym okiem Macieja, organizatora i pilota biura motopodróżni kropka p l, przejechaliśmy w granicach tego fascynującego kraju prawie dwa tysiące kilometrów. Seria ta będzie ciekawa zarówno dla tych, którzy chcą dowiedzieć się, jak wygląda taka forma turystyki, czyli motocyklowej turystyki objazdowej prowadzonej przez doświadczonego pilota, jak i dla tych, którzy chcą poznać piękno Bośni i Hercegowiny. Bośnia i Hercegowina to kraj majestatycznych, widokowych tras, dziewiczych, nieskomercjalizowanych jeszcze cudów przyrody i urokliwych miasteczek i miast o skomplikowanej historii. Piękne ujęcia obrazujące majestat gór dynarskich, zwanych inaczej Alpami Dynarskimi, zajmujących niemal całą powierzchnię kraju, pojawią się w dalszej części materiału. Jednak rozpocznę ten film tak, jak rozpoczęliśmy naszą przygodę z eksploracją Bośni. Od krótkiej dawki historii. Wszak mówić o krainie tej w oderwaniu od historii byłoby karygodnym zaniechaniem. To właśnie burzliwa i szalenie skomplikowana historia tego nieodległego od Polski skrawka Europy, który łączy w sobie świat zachodni ze wschodem, jest tak atrakcyjna dla podróżników i to właśnie ona nadaje podróży przez państwo Bośniaków, Serbów i Chorwatów właściwy smak. Mam na imię Mariusz, witam na kanale Tylko Jazda z Mototour i zapraszam na film Bośnia i Hercegowina z motopodróżni kropka p l. Do Bośni wjechaliśmy od strony północno-zachodniej. Mówiąc Bośni, mam na myśli region historyczno-geograficzny wchodzący w skład Bośni i Hercegowiny, który to obejmuje północną i środkową część kraju. Kraju trzech religii, trzech historii, trzech narodów. Bośnia i Hercegowina ma długą i burzliwą historię. Obszar ten był zaludniony od pradziejów przez Lirów, Celtów i Rzymian. W dziesiątym wieku stał się częścią państwa słowiańskiego, a w trzynastym wieku został królestwem. Jednak prawdziwa transformacja regionu nastąpiła po przyłączeniu do Imperium Osmańskiego w piętnastym wieku, które wywarło znaczny wpływ na kulturę i religię regionu. Dlatego częstym widokiem są postawione przez Turków meczety, obok których możemy dostrzec zamki, które zbudowane zostały właśnie w celu obrony przed wspomnianym Imperium Osmańskim. Jednym z takich ciekawych meczetów jest meczet przy twierdzy Bužim, największy drewniany meczet w Bośni i Hercegowinie. Zbudowano go w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku. Lokalni stolarze zbudowali świątynię w staroświecki sposób, bez użycia gwoździ i innych metalowych części.
Co ciekawe, pomimo niewątpliwej wartości historycznej, dopiero w dwa tysiące trzecim roku budowla trafiła na listę zabytkowych obiektów chronionych. Obok meczetu wznoszą się ruiny twierdzy, której my nie decydujemy się zwiedzać, gdyż ruszamy do nieodległej, znacznie większej twierdzy pochodzącej z tamtego okresu – Zamku Ostrožac. Północna część Bośni i Hercegowiny to oczywiście góry, a jak góry to cała masa zakrętów, w dodatku o bardzo przyzwoitej nawierzchni, co czyni przejazdy pomiędzy lokacjami doskonałą rozrywką już samą w sobie. I w dodatku tak jest w całym kraju, słowem raj dla motocyklistów. Zamek Ostrožac. Ponoć jakaś forma warowni istniała tu już od piątego wieku, jednak pierwszy udokumentowany wpis o zamku pochodzi z końcówki wieku trzynastego. Zamek przez lata był rozbudowywany i umacniany, jak wiele innych zamków w okolicy, z powodu zagrożenia tureckiego, przed którym ostatecznie nie uchronił. Potężna twierdza ma długość około dwustu metrów, a na jej terenie znajduje się dobudowany w dwudziestym wieku pałac rodziny von Bergsów, który stał się ich siedzibą rodową. Bergsowie nie cieszyli się jednak długo posiadaniem tego pięknego miejsca na ziemi, gdyż po drugiej wojnie światowej w czterdziestym szóstym roku zamek znacjonalizowano i stał się własnością Jugosławii, a później Bośni i Hercegowiny. Z nieco nowszych dziejów w tym miejscu przez rok z przerwami mieszkał nawet sam Josip Broz Tito. Z tego bajkowo wręcz usytuowanego zamku udajemy się w stronę jednego z bośniackich cudów przyrody, w stronę Parku Narodowego Una. A ja po drodze prowadzącej przez osiem kilometrów wzdłuż malowniczej rzeki Una opowiem jeszcze trochę o historii. W ciągu wieków Bośnia i Hercegowina była areną walk między Imperium Osmańskim i Austrią i Węgrami. W dziewiętnastym wieku region został anektowany przez Austro-Węgry i pozostał pod ich panowaniem do końca pierwszej wojny światowej. Po upadku Austro-Węgier Bośnia i Hercegowina weszła w skład Królestwa Serbów, Chorwatów i Słoweńców, czyli późniejszej Jugosławii. Socjalistyczna Federalna Republika Jugosławii obejmowała sześć republik: Chorwację, Słowenię, Macedonię, Bośnię i Hercegowinę, Czarnogórę i Serbię. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym trzy pierwsze republiki jednostronnie ogłosiły niepodległość po przeprowadzonych wcześniej referendach. Rok później suwerenność ogłosiła również Bośnia i Hercegowina. Republika Serbii zdecydowanie potępiła tę decyzję i w dziewięćdziesiątym drugim roku w połączeniu z Czarnogórą ogłosiła powstanie Federalnej Republiki Jugosławii. Do tej historii jeszcze wrócę, bo dojeżdżamy właśnie na parking niemal przy samym wodospadzie, celu naszej wizyty w parku. Rzeka Una jest zjawiskowa. Nic dziwnego, że w dwa tysiące ósmym roku stworzono wzdłuż jej części Park Narodowy Una. Można tu i odpocząć, i się rozerwać, bo na rzece organizowany jest rafting, a także uprawiane są inne sporty wodne. My jednak przyjechaliśmy tu, by zobaczyć symbol tego parku – zjawiskowy wodospad. Štrbački Buk, największy i najpiękniejszy wodospad w Parku Narodowym Una. Ma on dwadzieścia pięć metrów wysokości i spływa kaskadowo wzdłuż bośniacko-chorwackiej granicy.
W trzydziestopięciostopniowym upale bijąca od wodospadu bryza była dla nas istnym ukojeniem. A ja, dowiedziawszy się, że w rzece dozwolone jest pływanie, nie mogłem przecież takiej okazji odpuścić. Nasz kierownik wycieczki powiedział, że można tutaj pływać, więc grzech byłoby nie skorzystać z takiej okazji.
Jestem.
Chyba że Kasia chcesz popływać.
Nie, ja chcę cię nagrać. <laughs>
Dobra, no to skakuję. Po solidnej dawce orzeźwienia w równie zimnej, co krystalicznie czystej wodzie ruszyliśmy dalej. Pożegnaliśmy wąskie uliczki okolicznej wioski, by złapać trochę więcej wiatru w wentylację naszych kurtek. Z okolicy Bihacia udaliśmy się trasą wzdłuż granicy biegnącej równolegle do linii brzegowej Adriatyku w stronę Mostaru. trzysta kilometrów niemal idealnego asfaltu, niezliczona ilość zakrętów w najróżniejszych kombinacjach i ten widok na rozległe, wypalone słońcem góry i kotliny. Czysta, niczym niezmącona, motocyklowa poezja. A mogło być tylko lepiej, bo przecież jechaliśmy do, zdaniem wielu, najpiękniejszego miasta Bośni i Hercegowiny, Mostaru. Zostawiając was z tymi ujęciami, kontynuował będę o historii kraju. Po rozpadzie Jugosławii w byłych republikach wybuchły krwawe konflikty. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku armia jugosłowiańska, zdominowana przez Serbów, zaatakowała Słowenię. Następnie wojna przeniosła się do Chorwacji. Na początku dziewięćdziesiątego drugiego roku również w Bośni i Hercegowinie wybuchła krwawa wojna trwająca do roku dziewięćdziesiątego piątego, której skutki na ulicach miast, ale i przede wszystkim w pamięci Bośniaków, Serbów i Chorwatów można obserwować do dzisiaj. W wyniku działań wojennych, a przede wszystkim w wyniku czystek etnicznych zginęło nawet do dwustu tysięcy osób, a niemal dwa miliony zostały zmuszone do opuszczenia swoich domów. Wszystkie strony konfliktu dopuściły się licznych, straszliwych etnicznych czystek. Krwawą wojnę zakończyła dopiero zbrojna interwencja sił O N Z, stąd dziś taki, a nie inny podział państwa na dwie główne, autonomiczne jednostki administracyjne: Federację Bośni i Hercegowiny oraz Republikę Serbską, których granica przebiega tak, jak przebiegała linia frontu w momencie zakończenia walk. Ale może o wojnie już wystarczy. W końcu sami mieszkańcy chcieliby dziś widzieć swój kraj jako piękny skrawek ziemi. A jeśli już mowa o pięknie, to docieramy właśnie do Mostaru, według wielu najpiękniejszego miasta całego kraju.
Najsłynniejszym zabytkiem Mostaru jest położony w centrum szesnastowieczny kamienny Stary Most, zniszczony podczas wojny domowej, a później odbudowany z oryginalnych bloków wyciągniętych z przepływającej poniżej Neretwy. Nowy Stary Most, jak nazywają go mieszkańcy i jego najbliższe otoczenie, zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. I nie jest to jedyny most w tym kraju wpisany na tę listę, ale o tym w drugiej części filmu. Nawet nazwa miasta, Mostar, wzięła się od słowa Mostari, czyli strażnicy mostu. Dziś Mostar to piękne uliczki oraz cała masa straganów z ręcznie robionymi pamiątkami. O ile w wielu miastach Europy pamiątki takie sprowadzane są z Chin, tak w Mostarze wykonują je pracą własnych rąk lokalni rzemieślnicy. Warto docenić ich pracę, tym bardziej przez wzgląd na bezrobocie, które w kraju sięga czterdziestu procent. Zaradni mieszkańcy mocno jednak pracują nad odbudowaniem ich wspaniałego kraju, chociażby właśnie poprzez turystykę. Klimatu Mostaru, jego bajkowego wręcz uroku, mimo najszczerszych chęci nie da się oddać w filmie. Tam po prostu trzeba pojechać. Chociażby po to, by zobaczyć sławne skoki ze Starego Mostu do Neretwy. Ale o tym więcej opowie Kasia. A my po spędzonym w Mostarze wieczorze i poranku ruszamy dalej. Nieopodal Mostaru u podnóży majestatycznej formacji krasowej leży wieś Blagaj. Spotyka się tu istny cud natury z kulturowym mistycyzmem. Stoi tu Tekija, czyli klasztor derwiszów, a zaraz obok jedno z największych wywierzysk krasowych w Europie. Klasztor zbudowany został w szesnastym wieku przez derwiszów, legendarnych mnichów wędrownych, chwalących Boga poprzez wprowadzający w szczególny trans taniec. Choć pierwotnych lokatorów dzisiaj tu już nie ma, budynek trwa nadal w niemal nienaruszonym stanie, emanując majestatem i spokojem. W kulturze Bośni i Hercegowiny woda od zawsze odgrywała mistyczną wręcz rolę. Wszelkie życie z wody pochodzi, jak głosi napis na ścianie Tekii. Nic więc dziwnego, że świątynię postawiono w miejscu wyjątkowym. Spod stóp potężnej formacji skalnej niespodziewanie wypływa masa szmaragdowej wody. Podziemna rzeka o nazwie Buma przez dwadzieścia kilometrów płynie głęboko w krasowych skałach, po czym wybija na powierzchnię zaraz przy klasztorze. Z potężną siłą czterdziestu pięciu tysięcy litrów na sekundę. Jest to jedno z najsilniejszych źródeł w Europie. Jeszcze tylko chwila przy bośniackiej kawie i ruszamy dalej.
A dalej oczywiście niesamowicie kręte, widokowe górskie trasy. W końcu dziewięćdziesiąt procent kraju leży powyżej dwustu metrów nad poziomem morza. Gdzie by się nie udać, przyjemność z jazdy gwarantowana. A udajemy się w stronę kolejnego cudu przyrody – wodospadów Kravica. Po drodze jednak zajeżdżamy do słynnej wioski pielgrzymów Međugorje. Miejsca, które przez ostatnie czterdzieści lat rozrosło się z maleńkiej wioseczki do sporych rozmiarów miejscowości. Niemal każdy żyje tutaj z turystyki pielgrzymkowej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku miały tu miejsce ważne dla katolickiej społeczności objawienia maryjne. I choć Kościół katolicki do dziś nie uznał oficjalnie ich prawdziwości, w kolejne rocznice w okolicach miasta modli się nawet kilkadziesiąt tysięcy wiernych. Jest to szczególnie popularny kierunek wśród pielgrzymów z Polski. W tej części kraju polski język da się usłyszeć dość często. Choć oczywiście nie tak często jak na Chorwacji. Spalone słońcem wzgórze nie zachęcało nas do pieszych wędrówek, to też udaliśmy się zaczerpnąć ochłody w otoczeniu nieodległych wodospadów, wodospadów Kravica. Bośnia i Hercegowina, jak to już wielokrotnie podkreślałem, jest krajem gór i wody. Wodospady Kravica to wyjątkowa, naturalna atrakcja o bajkowym wręcz charakterze. Uznawane są za jedne z najpiękniejszych i najbardziej spektakularnych wodospadów w Bośni i Hercegowinie. To naturalny amfiteatr, do którego rzeka Trebižac spada po szerokim łuku nawet z wysokości dwudziestu pięciu metrów, tworząc poniżej szmaragdowy basen, który latem daje sielankowe wytchnienie od upału setkom mieszkańców i turystów. Cały obszar jest chroniony przez państwo, ale pozostaje otwarty dla mieszkańców i turystów na zwiedzanie, pikniki, biwakowanie, a nawet i pływanie. Ja po raz kolejny oczywiście nie mogłem odmówić sobie tej przyjemności. Jakby tego pływania było nam mało, na koniec dnia udaliśmy się nad morze. Nie chorwackie, nie czarnogórskie, a hercegowskie. Tak, Bośnia i Hercegowina ma dostęp do morza. W okolicy miejscowości Neum. A tam spod wodospadów prowadzi zboczem góry, a jakże kolejna piękna górska droga. Przyjemności płynącej z tak zwanego winklowania towarzyszy widok na rozciągające się w dolinie jezioro Svitavsko. Warto się tutaj zatrzymać na chwilę. I w końcu dojeżdżamy do Neum, jedynego nadmorskiego miasteczka w kraju wciśniętego pomiędzy tysiąc osiemset kilometrów kontynentalnego wybrzeża Chorwacji.
Linia brzegowa Bośni i Hercegowiny ma aż dwadzieścia dwa kilometry, co czyni ją drugą najmniejszą linią brzegową na świecie, zaraz po Monako. Taki stan granicy na rękę nie jest oczywiście Chorwatom, gdyż właśnie przez Neum biegnie droga z Chorwacji kontynentalnej, jak można powiedzieć, do jej eksklawy z miastem Dubrownik na czele. Z tego też powodu Chorwaci zbudowali dwuipółkilometrowy most na półwysep Pelješac, który całkowicie omija Neum. Oczywiście Bośnia i Hercegowina głośno protestowała przeciwko temu pomysłowi, ponieważ może to skomplikować ruch statków, jeśli Neum stanie się kiedyś dużym miastem portowym. Czy tak będzie? Tego nie wie nikt. Dziś pozostaje jedynie zachwycać się urokliwym adriatyckim zachodem słońca, którym zakończę pierwszą część naszej wycieczki. A w kolejnym filmie Kasia opowie o Bośni i Hercegowinie pod przewodnictwem motopodróżni kropka p l w bardziej vlogowej formie, a druga część z trasami i miejscami z tego pięknego kraju za dwa tygodnie. Cześć!
Mamy czas na zasłużony odpoczynek. E, chłopaki tam też teraz chillują, bo namęczyliśmy się na tych motocyklach. Jest gorąco, dzisiaj znowu temperatury, e, termometr pokazał trzydzieści trzy stopnie, więc jak wiecie, to są wysokie temperatury, jest gorąco. A to, co widzimy teraz, to jest jedno z najlepszych zwieńczeń każdej wycieczki. Czas chillować, buziaki.